Wyglądasz jak człowiek.
I got you, homie.
Elegancko.
Może być.
Zajebiste.
Kurwa.
Cześć! What can you do this? O, skurwesyn!
<laughs> O kurwa, no tak to ja nie chcę nawet robić.
Było dobre.
Wolę tak zrobić, panie.
Ja tylko jadę pół boiska chwilowo. Ja pierdolę. Aaa!
Musiałem to kurwa sam dobijać.
Pięknie. Pięknie. Gdzie jesteś? O, buzi!
A!
Buzi!
Ale zobacz, kurwa, jak to wyglądało, nie? Patrz.
Ah. Ło! <laughs> Tak było zapisane w świętych księgach.
Ale wylew to był, ja pierdolę. Patrz to.
Ojej! O kurwa diabeł! Ale ja żem to spokojnie zjebał.
Skopałem jego? No bo skopałem to dlatego. O!
O! Wal. Taki był plan. Pięknie jedź! Jedź za tobą jest!
Kurwa, nie!
GG! Woohoo! Zginąłem. Ruchacie się. To się ruchajcie, a ja spróbuję to ugrać. Słabo. Kurwa! Chyba mnie.
Jest kurwa Stasieńka.
Ale już pędzi do ciebie.
O! O panie, jak ładnie!
O, jak... Co się stało, Christopher? Kurwa. O, się odbiła pięknie.
Dobra, może się uda.
Łysy? Dawaj! Ale jesteś król, wiesz o tym?
Kurwa, no wiem.
Piękna. O, ale go grałem, kurwa, to było piękne. Ale kurwa, podwójne trafienie ze spina, to jest kurwa rzadkość. Ja pierdolę.
No kurwa, dobre to było.
Ale Korea. No, dziena!
O, <laughs> może być.
Tak jak mówiłem, tak wariat. Piona! Let's go!
Spadłeś na mnie.
Ale to była kurwa dojebana piona! Nie, no nie, pokażcie to pionę. I wanna see it. A będzie trik. Spierdolił trik. Zrobisz. Korea. A!
<laughs> Co za trik był zrobił?
<laughs> Let's go! O Jezus!
O!
Nie no, za to to się brama należała. Podaj, podaj, podaj.
O, coś to zrobił. Ale triki z Afryki, kurwa.
No.
Jaki żeś ograł, kurwa. <laughs> Ja pierdolę.
O, fuck.
Ej chuj.
You stupid.
Zjebał!
Ale to spierdolił chłop.
Jezus Maria. Tamten drugi mu ładnie podaje. Ten jeden, oni wiedzą, co robią. Mają swoje role w życiu, kurwa, naprawdę. Bo w przeciwieństwie...
No kurwa!
Spokojnie.
Dobrze, że czuwałeś, kurwa, aniele stróżu mój.
W przeciwieństwie do połowy tych drużyn debili.
Ty zawsze, kurwa, przy mnie stój, chuju.
<laughs> Aniołek. O, będzie gol?
O!
Ale żeś to zajebał!
Ale go zrobiłem, kurwa, ja pierdolę.
Kurwa, bilardowy gol!
No, ale...
Podał? <laughs> Gol życia, kurwa! <laughs> To i tak było w kurwę lekko. Nie w tą stronę.
Dobrze jest. O kurwa!
O, no i... <laughs> Jeszcze żeś wykręcił.
Dobra.
White power, Russia power. Spin? O kurwa!
Uuuu!
Uuuu! Stój. Tego nie przyjmę, przyjąłem jakimś cudem, ale to... O nie! Zginąłem.
Nie taką, nie taką. Kurwa mać! O!
Zjebał!
Ale dobrze!
Niesamowite, kurwa! Wydaje, bo tak poleciał, kurwa, lotem co koszący. Dobra, zostaw. Kurwa! Kurwa! Nie! Łysy to kurwa debilu! Ja pierdolę, jaki autyzm! Oh my god.
Co to kurwa wy...
Okej. Puścił ją w pizdu.
On tego spina zrobił, zobacz.
Spin! <laughs> Bardzo dobrze. Jezus Maria.
Fejkowałem.
Kurwa mać! Kurwa! Nie! Bo dlaczego jestem sobą? No kurwa! O, nie trafił. A ja to spierdoliłem. Karol, moment!
Ja pierdolę.
Co jest?
Karol, co to...
Ja chciałem zrobić tak jak ty gola. Butnikiem, kurwa, w drugą.
What the fuck was that?
Spoko, oni też.
O, piłeczka sama do mnie wraca. Pięknie! O, no to jest nasz człowiek, kurwa, w rodzinie. Ale to jest zajebisty gracz. Najlepszy. Łódź błoń! Ale my dzisiaj, kurwa, niesamowite to jest, co my zrobili.
No niesamowity wylew, rzeczywiście.
No i Karol moment.
O!
Kurwa mać.
<laughs>
Za dobry jest.
Karol Momento.
Kurwa! Jeszcze raz. Wal w to! Kurwa, wpadaj!
Tak! Kurwa jest!
Jest! <laughs> Hu! Ninja Blade, dawaj. Kurwa, łysy! Dobrze.
Spokojnie, kurwa, liczyłem.
<laughs> Ja też, ja na ciebie liczyłem, chłopie.
Patrz, patrz.
Ja pierdolę, jak ta piłka się odbija. Kopałem gościa, nie? O kurwa. Łysy?
What the fuck?
Kopał mnie. Wal w to! Cały booster, kurwa! No ty kurwa... Ja pierdolę! Uff! No nie!
No!
Co za czary! No i...
Kurwa. Nie! Kurwa! Jaki to był wylew!
Ale to było kurwa... Jaki to był wylew okrutny, no. Ło, jak ty ją minąłeś, ja już bym jej nie minął. A! Ale to dobre było, lecę! Kurwa! Eldorado. Ale to było dojebane.
Eldorado, kurwa! Cudo!
Ja pierdolę.
Okej, okej, może być.
Ho! O kurwa, to ci zrobił prezent.
Mi to nie przeszkadza.
Kurwa, golf se ją odbił, jakby kurwa była dla niego przygotowana.
No pewnie.
Górą! Uff. O, pięknie, w końcu jakiś moździerz. Łysy? Walniesz? Pięknie. O! Jakie sito! Pięknie! Myłka tak zwana.
A to tak jak zawsze.
A to była zmyłka przecież, kurwa.
No nie ruszaj się, kurwa!
Ja nie widzę.
Mówiłem, kurwa, nie ruszaj.
Elo. <laughs> Walnie stamtąd. Dzięki, łysy. Piękne to było. Ale <laughs> spokojnie, to rozgrzewka dopiero. O, jak się chujowo odbiło. Ale kurwa, cyto! O, jak to zrobiłeś? Kurwa, szkoda, że powtórki nie będzie. Uleć! Szkoda, że powtórki nie będzie.
Tak, kurwa jest! Remis.
Tak jest. Szkoda, że powtórki nie będzie, bo chciałem zobaczyć, jak ty żeś to obronił, bo ty znikąd się u mnie pojawiłeś.
Dobra, zapisuję nagranie, zobaczysz kiedyś.
Oho, wyczułem skurwiela. Wal. Kurwa, wpadła!
Uuu!
Let's go!
Obronę dostał, obronę dostał.
Ale no, musi być naprawdę zadowolony. O, no i chuj.
Wow, łysy! Baka na chuj. Łoć! <laughs> Fuck!
Bo ja chciałem, żeby się w ciebie nie wjebać, to cię przeskoczyłem i tak.
O, aż żeś go zmylił, kurwa. Let's go! <laughs> Skopaliśmy go obaj. O kurwa! Wiesz, że ona... Ja nie wiem, czy ja bym ją obronił. Dobrze, że ją trafiłeś. O nie!
O!
Jak to się stało, łysy?
O!
Co jest, łysy, z tobą? Kurwa. Łysy, kurwa, martwię się.
To była obrona, what the fuck.
Ale kurwa tragedia. Co się stało ze mną? Nie! Kurwa! Łysy! Ja pierdolę! Nie dawaj bratu klawiatury! On jest w Gdańsku do kurwy!
To ping większy, no.
Ja pierdolę, ty cieciu! I gdzieś jeszcze pojechał w lewo. To jest samobój, nie gracz. Co ty robisz, kurwa, łysy?
I don't know, man.
Wypierdalasz zaraz na ławkę. Do garażu jedziesz.
O.
Co? Aha! A później robi takie coś. To tak jakby Picasso miał downa!
Coś... Tak się gra w tę grę.
To jest?
No i gdzie mam piątkę zbić?
Sobie. O, no i 5 punktów, kurwa, dla Gryffindoru. Kurwa, jedziemy.
Wichł 19. Mickel 57198. I trwa dołączanie.
Żaden nie ma zdjęć.
Piotr! Piotr jest Piotr.
Piotr mordo, jak kopela!
Jedź do mnie.
<laughs> To tak jak Kuba, kurwa, na Pyrkonie w tym pokoju, kurwa. Piotr, Piotr, Piotr.
Piotr, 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 kurwa!
Kuba manifestującego swojego starego pijanego.
O kurwa, łysy, McQueenek.
Nie!
Inwestujący mojego starego.
Udałem radę McQueenka.
Kurwa, ja nic nie widzę.
Ja pierdolę, jaka tam szarża była.
Kurwa, musiałeś teraz mi te jebane drzwi w głowie otwierać.
Nie dość, że kurwa jest McQueenek, to jeszcze jest jakiś pajac z flagą Polski, więc jest dobrze.
No to Piotr chyba, nie?
No chyba tak, no. Nie ma żartów z nami, kurwa. <laughs> Kurwa, ale ugotowałem! Ale to było zajebiste!
O kurwa!
Nie, my dzisiaj nie wychodzimy z tego. Ale Inazuma, elo.
Tak, kurwa, jest!
Ale to dobra była. Pierwszy wypocina dzisiaj, kurwa. Pierwsza...
Ej, myśmy tak samo się zespinowali, idealnie.
Jedź, no kurwa, braci się nie traci, no. Co? Ja pierdolę.
O! O! Wyciągłeś to! Ja pierdolę, nie wierzę.
Ja jebie.
To jest do kalendarza zapisać, kurwa.
No to tak, no rzeczywiście. O!
A to już w ogóle, stary.
Stój!
Tyłem stonkę pryskałeś? Dobre.
O! Kurwa! Pięknie się.
Teraz ja byłem stróżem.
O, piona jest!
O! I wysoka, wysoka, kurwa jest!
Wysoka piona! Uhuhu! Let's go! Ładnie. Trzeciego nam zabrakło, ale ty jesteś za dobry.
O, byłem jak trzeci, stary.
<laughs>
Pato.
Ale to było zajebiste. Uuu. Czyżby czekała na mnie piękna gwiazda? Na końcu tej drogi syzyfowej.
Gwiazdy masz.
Woohoo!